Tchórzycie? Czyżbyś miał w oczach strach?
Na ziemię! Padnij!
No dobrze. Ty?
Panie Sakai! Zabierz mnie stąd!
Udajesz, że jesteś duchem.
To wyraz hołdu.
Hołdu... Mogłem się domyślić, że to ty.
Wybacz mi, panie Sakai. Widząc wszędzie Mongołów, nie mogłem już wytrzymać. Usłyszałem o przemytniku z Iki szykującym się do powrotu na Honsiu. Musiałem wracać.
I nie pożegnałeś się.
Zawsze masz tyle na głowie!
Skoro tak chciałeś uciec, jak skończyłeś w ten sposób?
Złapano mnie podczas próby wejścia na statek, gdy rozniosła się wieść, że utknąłem na Iki. Miejscowi postanowili mnie dopaść. Chcieli mnie obrabować.
Okradłeś ich pierwszy?
Trochę kantowania i cierpka sake jeszcze nigdy nikogo nie zabiły.
Jesteś największym wrogiem Iki. Pół wyspy chce cię zabić, a reszcie jesteś winny pieniądze. Zgadza się?
Tak jakby.
To nie wyjaśnia tej szopki z duchem.
Miejscowi mnie nienawidzą! Ale jako duch inspirowałem innych, okradałem mentów i... i...
Chciałeś dostać się na Honsiu.
I wszyscy szczęśliwi!
Lepiej pójdę. Sam sprzątaj ten bałagan.
A, ale duch by tak nie postąpił, prawda?
Hmm. Nie ruszaj się.
Ja... Ręce mi zdrętwiały.
Rozruszaj je. Odprowadzę cię do obozu. I tyle. Dobra, duchu Iki. Zostajesz sam.
Czekaj, czekaj! Nie zostawiaj mnie tu! Każdy na tej wyspie chce mnie dopaść!
Co z twoim rekrutem?
Spotkałeś Fugu? Nic mu nie jest?
Niemal stracił głowę, próbując cię wykupić.
To zwykły rybak. Potrzebuje mnie. Pomóż mi go znaleźć, a będziesz miał mnie z głowy. Obiecuję.
A, oby był blisko.
Mamy miejsce spotkań niedaleko stąd. Gdybyśmy się rozdzielili.
No to prowadź.
Myślałem, że dbasz tylko o Tsushimę. Co sprowadza cię na Iki?
Przybyłem tu kiedyś z ojcem. Lata temu. Nie sądziłem, że wrócę. Kiedy usłyszałem, że dzieje się tu coś złego, musiałem się zjawić.
Szkoda, że o tym nie wiedziałem. Mówili, że Iki jest bezpieczne, żadnych Mongołów.
Ten twój przyjaciel. Jak przekonałeś go, by dołączył do zabawy w ducha?
Plemię Orlicy zatopiło moją łódź. Niemal utonąłem, ale Fugu mnie ocalił. Chciałem się go pozbyć, ale się uparł.
Hm. Nie potrafił ci się oprzeć.
<laughs> Mało kto potrafi, panie. Fugu! To ja!
Wiedziałem, że uciekniesz, panie. Duch może znów walczyć.
Skończ już z tym duchem, Fugu. Mów mi Kenji. To mój przyjaciel jest duchem.
A, rozumiem. Ktoś zwany Żmiją ma wiadomość dla ducha.
To, to, to do mnie!
Masz na pieńku ze żmiją z Zatoki Hakata?
To przemytnik, o którym mówiłem. Jego statek jest gotów do drogi na Honsiu. Próbowałem wejść na pokład, ale mnie złapali. Teraz muszę mu zapłacić krocie, jeśli chcę zachować głowę i opuścić wyspę.
Spotkajmy się z nimi, wyjaśnijmy to.
Chcesz mi pomóc?
Duch Iki sam sobie pomoże. Chcę poznać przemytnika, który przez dwadzieścia lat uciekał samurajom.
Co z twoim koniem?
Z Miko? Zostawiłem go u żmii jako zabezpieczenie. Oby nic mu nie było.
Pan Shimura ściga żmiję od wielu lat. Masz szczęście, że za próbę wejścia na pokład nie odciął ci którejś dłoni.
Chciał odciąć mi fi... Co innego. Przekonałem go, żeby miał dla mnie miejsce na statku. Musiałem tylko zostawić Miko i obiecać, że dostanie dziesięć razy tyle, co normalnie. Wiedz tylko, że żmija nie lubi takich jak my.
Takich jak my?
No wiesz, twardzieli.
<laughs>
Co cię tak bawi?
Ech, nic.
No, cokolwiek zrobisz, nie przeginaj. Nie musi dojść do masakry. Poczekaj tu, Fugu.
Dobrze, du... znaczy, panie Kenji.
To ja, Kenji! Duch Iki! Chcemy pomówić ze żmiją!
Spokojnie, Kenji. I nie gadaj tyle.
Kto? Ja?
Gdzie zapłata?
Pewnie jesteś żmiją z Zatoki Hakata.
Co to za osiłek, Kenji?
Przyjaciel. Jin Sakai.
Sakai? Miałem kiedyś zatarg z twoim ojcem. Do dziś nie wróciło mi czucie w małym palcu. Ha. Nie płakałem po nim.
Obrażaj dalej mojego ojca, a może stracisz całą dłoń.
<laughs> Jin, wieczny żartowniś.
Nie bawi mnie to. Jak ten pentak zwerbował samuraja?
Kenji próbował zakraść się na twój statek. Żałuję tego.
Cały ja, głupi i niegrzeczny Kenji.
Teraz jest ci winny pieniądze.
Dużo pieniędzy. Jeśli chcesz negocjować, marnujesz mój czas.
Masz rację. Ze żmiją się nie targuję. Po prostu odbierzemy nagrodę za twoją głowę.
Mówisz jak stary Kazumasa.
Świetnie, panowie! A co do zapłaty...
Zróbmy tak. Spotkajmy się w pół drogi. Potrzebujesz pieniędzy dziś, na podróż i żeby przetrwać inwazję. Zmniejsz dług Kenjiego, a jakoś się dogadamy. Lub czekaj. I licz na to, że przeżyje i będzie mógł cię spłacić.
Hej!
Masz mądrego kompana, Kenji. Szkoda, że to samurajski łajdak. Tak jak nasz stary, dobry Kazumasa.
Odsuń się, Kenji.
Chwila! Jakoś się dogadamy.
Samurajowie chętnie przelewają krew.
Atakuj, panie!
Dawno nie walczyłem z samurajem. Źle dobierasz przyjaciół, Sakai!
Zniszcz go! Zabij go, panie! Weźmiemy jego statek!
Nie postąpimy jak on. Żmija zabierze cię na Honsiu, a po przybyciu złożę ofiarę w najbliższej świątyni na rzecz mojego ojca.
Ostatnie mogę wykonać. Ale nikt nie ucieknie z tej wyspy. Ci dranie z plemienia Orlicy ukradli moje mapy. Są tam szlaki przemytnicze od Chin do Zatoki Hakata.
Bez nich nie dotrzesz na Honsiu.
Zgadza się. Jeśli Mongołowie złamią mój szyfr, poznają każdy słaby punkt floty szoguna.
Odzyskamy je.
Są w pobliskim obozie. Przy okazji poszukaj mojego malowidła. Chcę je odzyskać.
Dlaczego jest takie ważne?
Droga na główną wyspę jest długa. Jeśli mamy bezpiecznie dotrzeć do celu, potrzebuję czegoś, by odciągnąć myśli od bolących żeber.
Wszystko odzyskamy. A ty zabierzesz Kenjiego na Honsiu i już nigdy nie pokażesz się na Iki.
Zgoda. Pilnuj Kenjiego. Kłopoty lepią się do niego jak gówno do ryżu.
Było blisko.
Żmija zna swoje miejsce, a my musimy zrobić swoje.
A, chyba coś naciągnąłem, kiedy związali mnie bandyci. Może odpocznę, a Fugu pomoże ci okraść Mongołów.
To zwykły rybak, Kenji. Ocalił ci życie.
Wiem.
Jeśli chcesz działać jak duch, nie wykorzystuj ludzi. Zacznij myśleć, jak im pomóc. Więcej strażników niż myślałem.
Może zostanę na straży. Jeśli coś się stanie, dam znak. Gwizd ptaka i nie, krzyk małpy.
Cii.
Тэр юу? Би тэрнийг яг харсан. Юу хийгээ байгаа юм бэ?
Тэнд нэг юм байна. Чи галзуу. Юу болов?
Нөгөө самурай чинь ном сумтай байна. Сум уу та? Нөгөө самурай чинь ном сумтай байна.
Ахичарвоо олад ахна терник.
Сум биш байсан юм байлгүй дээ.
Марта натха.
Нэг хүн сум бидэн зүү дайрч байна. Буцаад ирж мэднэ. Сэрэмжтэй бай.
Явж байгаач. Тэр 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 мөн байж тарлаа. Тэр тэн байгаа юу? Сэрэмжтэй бай. Ахиад учирвол үхтэл болгоно. Тэр мөн байж тарлаа. Хаана вэ?
Ой, өнөөхийг чи харлаа. Ой, өнөөхийг чи харлаа. Тэд энэнээс мултарч чадахгүй. Ямар нэг юм харав уу?
Są i mapy żmii. Malowidło. Podpisane mojej rozkosznej żmii. Czas ruszać. Dobrze.
I jak?
Teraz rozumiem. Chodźmy.
Muszę nadrobić stracony czas.
W samą porę! Dobra robota, wszystko jest. Dajcie mi kilka minut na sprawdzenie map. I wyruszamy.
To dzieło powinno umilić ci podróż.
Nigdy nie oceniaj podług wad.
A co z ludźmi, których posłaliśmy przodem? Hmm?
Są na pokładzie, ale mamy już limit. Musieliśmy wyrzucić zbędny ładunek. Mamy wolne tylko jedno miejsce. Gotów do drogi, Kenji?
Kiedy ruszamy?
Niebawem. Nie czekamy na nikogo.
Pamiętaj, wrócisz na wyspę Iki na własne ryzyko.
Zapamiętam, spokojnie.
Na pewno nie chcesz iść. Ukryjemy cię w beczce po sakę. Będzie ciasno, ale odrobina oleju i twoje wąskie biodra.
Hm. Dzięki. Jeszcze tu nie skończyłem.
Cóż, to chyba pożegnanie.
Schudź dla mnie najlepszą sakę. Po wszystkim musimy to uczcić.
Byłoby miło. Fugu!
Zapomniałeś o czymś, panie?
Ta, o zdrowym rozsądku. Zajmij moje miejsce. Zasłużyłeś.
Ale panie!
Ruszaj, nim zmienię zdanie.
Nie sądziłem, że cię na to stać.
Poradzę sobie, ale Fugu miał marne szanse. Tak będzie lepiej. Poza tym, chyba nie sądziłeś, że tak łatwo się mnie pozbędziesz.
Hm. A już się cieszyłem.
Napijmy się za to.
Za ducha Iki.
Byśmy o nim zapomnieli.
Śpiew szamana zagrzewa sojuszników.
Muszę zagrać coś innego. Tym razem dzikiego, jak te koty. Hmm. Zmieniłem melodię i stworzyłem coś nowego. Jak wtedy, gdy matka nauczyła mnie, jak pić herbatę krok po kroku, po czym upuściła filiżanki na ziemię. Następnie znów piliśmy, ale bez filiżanek. Mówiła, że znajomość zasad to za mało. Kiedy je łamiesz, możesz zrozumieć, dlaczego są tak ważne.